To tak. <laughs> To jest Szpaku. To jest cycaty. To wiadomo, kto to jest. Angus Martin. To jest nietoperz. Nietoperz cały wyjazd podpierdalał mi okulary. Non stop podpierdalał mi okulary. Hugo, krowa, topór.
Szaczba. pięć złotych. Widziałem foto z wyjazdu, wyglądasz jak kierownik obozu i mon stary dziesięć lat temu.
<laughs> To, to zdjęcie powstało chyba o czwartej albo piątej rano. To ja mówię tak, chłopaki, my musimy jakieś zdjęcie zrobić, bo wszyscy się rozjeżdżamy. I my o piątej rano zdjęcie robiliśmy. To młody Al, tu Kaiser, tu Walden, no i Globus, który uznał, że się nie, nie pokazuje w internecie dalej. <laughs> Kurwa. <laughs> Fiutek gdzie jest? Fiutek nie był <laughs> na zdjęciu.